Witam serdecznie, tutaj wasza codzienna dawka lekkiego uśmiechu i odmurzenia. W tym miejscu ogromne podziękowania za wszystkie komentarze, które mi piszecie pod tymi filmami, dlatego że to bardzo pomaga w nagrywaniu kolejnych. Nadsyłacie masę propozycji i zanim do nich przejdziemy, chciałbym szybko pokazać fajną akcję, którą możecie sobie znaleźć na Facebooku. Słuchajcie, Trójmiasto i okolice. Jutro o godzinie 19 będzie miał miejsce bardzo fajny koncert charytatywny. Line-up jest super, m.in. Unda Dasea, Gruby Mielski czy Łona i Weber, więc może wyjdzie, że to będzie jeden z lepszych koncertów tego roku. W środę 2 marca zapraszamy Was na spontaniczne koncerty w B90. Całość dochodu z wydarzenia honoraria artystów i wszystkich pracowników przeznaczamy na pomoc humanitarną i logistyczną naszym braciom i siostrom z Ukrainy. Mega fajna akcja. Wyjdzie koncert fajnie?
Wyjdzie najlepiej.
Także zachęcam gorąco, no bo naprawdę w mega szczytnym celu i ogromne podziękowanie dla was, że coś takiego organizujecie. Ja sam postaram się pojawić, nie wiem, czy mi się uda, jeżeli już, to zrobiłbym jakąś taką mega szybką akcję na zasadzie jadę, słucham i wracam od razu. Nie wiem, czy tego samego dnia, czy następnego, zależy jak będą pociągi. Ale dobra, mamy w tym momencie pierdzące koty do obgadania. Słuchajcie, dostałem od was zdjęcia z aukcji tych przeklętych kotów. I takie cholerstwo z oczami, które pamiętają wszystkie klątwy tego świata, potrafi kosztować 999 zł i podobno ludzie to nawet kupują. Chciałabyś coś takiego w domu?
Nie wiem.
Kot harmonijka superstan. Jeżeli to jest superstan, to nie chcę wiedzieć, jak wygląda ten kot w złym stanie. On jest trochę zielony już na pewno. <laughs> Patrząc po jego wzroku, on pragnie zemsty, ale one wszystkie mają trochę takie oczy jak reptyle. Mamy też do wyboru, i to jest niestety już sprzedane, więc nie kupicie tego, piesek harmonijka. Zastanawia mnie jeden fakt, to znaczy ten piesek harmonijka nie ma opisywanej przez was dziury unisex do wydawania dźwięków, więc skąd dobiegają dźwięki? Jakie jest źródło tego psa? Jakie jest ujście powietrza? Na Instagramie wysłaliście mi jeszcze troszkę innych zwierząt, które można znaleźć, między innymi...
<laughs> To jest diabelskie.
On pamięta wszystkie kręgi piekła.
O mój Boże.
<laughs> Jak byś to nazwała?
To mnie zaskoczyło.
Ja nie wiem, czy mogę to pokazywać, żeby nie dostać demonetyzacji.
Ja też nie wiem.
Znaczy to wygląda jak taki przedmiot sprzedawany w sklepach z takimi dużymi zasłonami. Tutaj macie nawet cały cennik. O mój Boże.
<laughs>
199 zł. Ludzie to naprawdę kupują w tych cenach. A to nie jest przypadkiem ten piesek, którego wcześniej oglądaliśmy? To jest chyba ten sam, tylko że troszkę... Tamten miał uszy, prawda?
Ten nie ma uszu.
1010 zł. 555 zł. 304 zł. Słuchajcie, jak macie jakiś strych ze starymi rzeczami po babci, To jest ten moment. Dostałem też parę wartościowych komentarzy, które w tym momencie pomagają mi kręcić mój filler. To znaczy na przykład mam 31 lat, czy mnie wydrukujesz? Słuchaj, Wirszula, specjalnie dla ciebie zdjęcie, które pobrałem z twojego profilu. Pozdrawiam wszystkie starsze osoby na tym kanale. Tutaj na górze wcale nie ma podpisu Stoka, na to nie patrzcie, mam pełne prawo do tego zdjęcia. Dostaliśmy też nawet szerszy opis naszego ukochanego kota. Dariusz Tokarczuk. Powodzenia ze znalezieniem takiego kota w dobrym stanie. Ta plastikowa tuba, która się rozciągała, pośrodku często pękała i dziurawiła się od częstego ściskania i rozciągania. Taki kot wytrzymywał maksymalnie 2 miesiące męczenia przez dzieci, zupełnie jak prawdziwe koty, które chciały denerwować tym dźwiękiem swoich rodziców. Może ktoś jeszcze robi takie koty, aby je sprzedawać na wiejskich odpustach, ale ostatniego takiego widziałem 32 lata temu. Ściana pisze, koty pierdzą, psy srają. Ergo, ziemia płaska. Daj na odcinek, proszę bardzo. Możemy nawet rozwinąć twoją teorię. Gdzie jest muzyczka z chemii nowej ery? Dobrze, żeby rozwinąć tą teorię naukową, na początku potrzebujemy narysować kota. Będziemy jeszcze potrzebowali do tego wszystkiego psa. Jeżeli zgodnie z naszą przyjętą teorią wydostające się gazy kota idą po jednej osi w lewo, a wydostające się odchody psa idą po drugiej osi do dołu, powstaje nam taka dwuwymiarowa matryca, tak? Tutaj mamy w ogóle oś X, tutaj mamy oś Y. Matemax by tego <laughs> lepiej nie wytłumaczył. Ergo Ziemia składająca się z psów i kotów może być tylko dwuwymiarowa, dlatego że mamy tutaj jeden wymiar pierdów kota i drugi wymiar odchodów psa. Czyli Ziemia w sumie jest taka do góry. Ziemia jest płaska, ale nie jest płaska w takim sensie, jak jest to tłumaczone, na zasadzie, że jest płaska, jest taki dysk i tutaj są kontynenty na przykład, ale Ziemia jest płaska w ten sposób, że Ziemia spada do dołu, bo inaczej psy nie byłyby w stanie defekować. Czyli wszystkie psy muszą stać na górze <laughs> Ziemi, żeby to było możliwe. Boże, pamiętam, że kiedyś na lekcji historii był temat o defenestracji praskiej. Nie byłem specjalnie przygotowany na te zajęcia, ale moja koleżanka z ławki stwierdziła, że z pewnością świetnie sobie poradzę, bo całkiem nieźle sobie radziłem z historii. W związku z tym usiadła obok mnie i bezczelnie stwierdziła, że będzie podglądać to, co robię. Na następnych zajęciach pani sprawdziła kartkówkę i poinformowała klasę, że ma bardzo mocne podejrzenia, że ktoś oszukiwał na kartkówce z tego powodu, że dwie osoby opisały defekację <laughs> praską. Stwierdziła w dodatku, że to jest na tyle poniżające, że coś takiego napisaliśmy, że nawet nie będzie dochodziła, kto od kogo ściągnął, bo po prostu musimy żyć ze świadomością do końca życia, że pomyliliśmy defenestrację praską z defekacją praską. Ja naprawdę myślałem, że wszyscy robili tam kupę. Słuchajcie, skoro jesteśmy w ogóle już w takim formacie naukowym, popularno-naukowym, wysłaliście mi w ogóle nagrania, że Sajfan teraz siedzi i bawi się zabawkami, więc jest to średnio poważny człowiek. Pomyślałem, że mogę przejąć jego niszę i zmienić nazwę kanału na Awizo Science Sarmatic Fun.
C.
Stience?
Tak.
A co napisałem?
Science.
Okej, tak jak mówiłem, jesteśmy <laughs> poważnym kanałem naukowym dla ludzi 63 IQ. Chciałbym zaprojektować własną zabawkę kota. To znaczy na początku musimy zaprojektować głowę kota. Oczy muszą być co najmniej przeklęte, bo to jest w każdej wersji. Po bokach jest ta zieleń za każdym razem. Nie... <laughs> Zostańmy przy tym. Trochę nie wyszło. Uszy. Nasz model będzie premium. Nasz model jest z tych, które mają uszy. One są więcej warte. Tutaj będzie białe. To nawet wygląda nieźle. Tu będzie szczelina numer 1, która będzie w stanie wydobywać z kota różnego rodzaju rzeczy w zależności od waszej interpretacji artystycznej. Następnie podobają mi się te modele premium, które posiadają taką harmonijkę w dwóch miejscach. Nie wiem, co to daje. Być może kot jest bardziej rozciągliwy. Ziomo Maty będzie wiedział. W ogóle dlaczego tyle osób w komentarzach napisało mi, o co chodzi z ziomem Maty? To naprawdę nie jest jakiś personalny beef czy coś w tym stylu. Jeżeli jakiś ziomo Maty chciałby się pokazać na którymś z tych filmów i opowiedzieć, to zachęcam. Dobra, zapomniałem teraz, że on w środku musi mieć ten magazynek, więc musimy go rozdzielić jeszcze. Okej, <laughs> tutaj potrzeba zrobić drugą turbinę. Projektowanie zabawek jest całkiem proste i przyjemne w sumie. Całkiem nieźle, żebyście mieli podgląd całej sytuacji, bo znowu zasłaniam. Kot potrzebuje mieć też łapy. Okej, teraz wystarczy, że przekopiujemy te piękne stópki i wkleimy. Słuchajcie, cena wywoławcza za to NFT 3 pierdyliony bobuksów. Słuchajcie, pójdźmy o krok dalej. Pierwsza osoba, która wyśle mi w DM-ach na Instagramie dowód wpłaty 1000 zł na dowolną charytatywną zbiórkę na Ukrainę, otrzyma ode mnie to NFT. Wyślę wam dosłownie certyfikat wydrukowany na kartce, że jesteście posiadaczami tego obrazka. Co więcej, wyślę wam sam obrazek. Będziecie go mogli wydrukować, oprawić, co tylko chcecie. Słuchajcie, myślałem też o zrobieniu bluz z czymś takim i losowaniu luksusowych samochodów. Ej, wyobraź sobie, że na przykład Krzysiek Gonciarz wygrałby taki samochód i wszystkim byłoby głupio.
I sztabkę złota.
<laughs> Kto losował sztabki złota? Linkiewicz? Możesz <laughs> sztabkę złota na kółkach mieć, jak Flintstonowie, tylko taką luksusową. O mój Boże, jaka abominacja. Chciałbym mu wstawić prawdziwe oczy kota, może będzie wyglądał kapkę lepiej. Ej, myślę, że szczerze mówiąc, jakby zrobić całą taką linię NFT, to ktoś by je nawet kupił, wiesz? Istnieją tacy ludzie, którzy by coś takiego kupili. To jest ta jedna rzecz, o której Bill Gates nie chce, żebyście wiedzieli. O mój Boże. Czy mamy jeszcze jakieś wartościowe komentarze do przeczytania? O, wiem! Dostałem masę propozycji fajnych tematów, które moglibyśmy zrealizować i pojawił się komentarz, który zaraz wam przeczytam, który wydawał się kompletnie niepozorny, ale zaryzykowałem. Słuchajcie, Andrzej Wisłostrada pisze: podzielę się moimi sprawdzonymi sposobami na odejście od rzeczywistości.
I tutaj pierwsze to pierwsze, ale drugie. Wpisać na OLX w wyszukiwarce sprzedam. Pisane SPSZ Edam. I zachwycać się ofertami, jakie się pojawiają. Nie ma za co. Ja na początku myślałem, że ten gość przypadkiem się jebnął i po prostu chodzi mu o to, żeby przeglądać aukcje na OLX-ie, bo one chyba słyną z tego, że bywają dość losowe. Ale stwierdziłem, dobra, dam mu szansę, może jest jakiś tam malutki procent prawdopodobieństwa, że nie leci w chuja. I uwaga, wpisałem na OLX-ie hasło sprzedam, pisane przez szy. Okazuje się, że ludzie sprzedają na przykład torby Uber Eats. <laughs> I zastanawiam się w tym momencie, czy Uber Eats o tym wie, czy ktoś mógłby w komentarzach potwierdzić, czy torby Uber Eats kupuje się w ten sposób, czy po prostu Uber Eats je daje, bo zastanawiam się, czy ktoś po prostu nie ukradł torby Uber Eats.
Pozyskujesz je.
Ale mamy też na przykład sprzedam koguta rosy, najlepiej da ci go do młodych kurek.
Jaki miły.
Słuchaj, Paweł, zawsze wiedziałem, że masz wspaniałego ptaka, ale to jest już przegięcie. Zostawiłem sobie celowo większość sprzedam na OLX-ie po to, żeby było coś do nagrania z Fangotenem, albo u niego, albo u mnie. Fangoten został już poinformowany, zablokował mnie na Facebooku, więc wydaje mi się, że zwrócił już na mnie uwagę. A skoro już jesteśmy w najbardziej losowym odcinku tej trzyodcinkowej serii, to naszykowałem jeszcze coś specjalnego. To znaczy, jak obudziłem się z rana, wstałem dzisiaj dość wcześnie i obudził mnie sen w stylu tego, jak sny opisuje David Lynch. To znaczy, był to taki sen wizjonerski, który zrobił na mnie bardzo duże wrażenie i w tym momencie muszę powiedzieć, przysięgam, nie pamiętam, o czym był, ale wiedziałem, że wtedy jest strasznie ważny, więc muszę go zapisać.
Mhm.
I naprawdę obiecuję, nie pamiętam, o czym to było, ale w takiej lekkiej półświadomości udało mi się spisać jego treść. To było w ogóle mega ciekawe doświadczenie, bo w trakcie pisania zapominałem i musiałem się śpieszyć. Rozumiem w tym momencie appeal prowadzenia dzienników snów. Uwaga! To jest wiadomość dzisiaj z godziny 9:38. Dowiedziałem się o nagraniu wyjątkowo badziewiastej przeróbki Władcy Pierścieni, gdzie w roli głównej obsadzony był goryl. Zapisałem sobie w nawiasie znak zapytania w roli głównej, bo trochę ciężko określić, kim goryl był. Czy goryl grał Hobbita, czy goryl grał Aragorna, czy goryl był Gandalfem. Niestety goryl w momencie, kiedy dowiaduje się o nagraniu takiegoż dzieła, jest już na łożu śmierci, więc nie można śmiać się z filmu, a jedynie pokazywać kciuk podniesiony do góry, żeby goryl myślał, że film wyszedł fajnie. I wtedy on też podnosi kciuk do góry i leżąc i konając jest szczęśliwy. Sen wieńczył moment śmierci goryla, zakończony... <laughs> Sen wieńczył moment śmierci goryla, stylizowany za... <laughs> Chcesz spróbować to przeczytać? Tylko dam ci mikrofon.
<laughs> Nie no, przeczytałem, dobra, no.
Musisz końcówkę, bo ja nie dam rady.
<laughs> Sen wieńczył moment śmierci goryla stylizowany na zakończenie filmu The Room. <laughs> To było tragiczne.
Ale teraz jak to czytam, to mam taką przebitkę w głowie na to wspomnienie, że tak out of context leżał jakiś umierający goryl na planie filmowym. Ja się strasznie chciałem z tego śmiać, ale jedyne, co byłem w stanie zrobić, to w takim geście solidarności i współczucia. On chyba wyglądał jak Harambe w ogóle.
O jest.
Pokazywałem mu ten kciuk do góry i on po prostu leżąc podnosił kciuk i pokazywał. Jak ktoś jest w stanie to zinterpretować, to zapraszam do zabawy. W sumie mam od razu pomysł na jeden z następnych odcinków. Słuchajcie, jeżeli mieliście jakiś kompletnie nie z tej ziemi sen, koniecznie zapiszcie go w komentarzach dzisiaj, jeżeli jeszcze pamiętacie albo macie zapisane, albo jutro z rana zrobimy cały odcinek poświęcony na interpretowanie snów. To jest fajny pomysł.
Tak.
Ale serio, jakby co mógł oznaczać goryl? <laughs> Najgorsze jest to, że ja miałem takie straszne poczucie misji, jak to zapisywałem, że to jest chyba naprawdę... Jeszcze byłem taki w pół śnie i myślałem, że zapisanie informacji o tym gorylu jest jakimś kluczem do mojej podświadomości. Najgorzej jak teraz to przeczyta ktoś, kto specjalizuje się w analizie snów i nie wiem, wyjdzie, że odczuwam pociąg seksualny do swojego wujka. <laughs> Także tak, David Lynch na dzisiaj, nie ma za co. Otrzymałem też od was kilka propozycji grupek, jakie moglibyśmy przejrzeć na odcinkach i między innymi padają tu takie pomysły jak grupa Bękarty z Tindera z Facebooka. Czy mi się wydaje, czy ktoś już o tym nagrał film? Proponuję zacząć od grupki co dziś na obiad. Dominiku, proponuję zacząć od grupki na Facebooku Ruchawka. Świetny content, cudowni ludzie, czekamy. Coldi pisze, grupa na Facebooku Tanie gruzy. Napisz E46 jest chujowe i słuchaj, jak 90% użytkowników tej grupy pęka dupa. Mamy też taką propozycję, jeśli chcesz super grę, zagraj w zimowy wyścig Tesco i zastanawiam się w tym momencie, gdzie mogę znaleźć grę zimowy wyścig Tesco, tak żebym nie pobrał na swój komputer 10 różnych wizytorów z Watykanu. Dobra, i może na koniec Patryk Rozgwiazda we własnej osobie. Kurde, bo mnie stresuje myśl, że się przyzwyczaję do oglądania cię regularnie, a potem przestaniesz. Powiem tak, na ten moment mam już przygotowany nawet odcinek na dzień do przodu i tutaj potężny zespół 300 pracowników pracuje nad tym, żeby te materiały pojawiały się regularnie, więc jest szansa, że przez najbliższe dni seria będzie ciągnięta. Zobaczymy jak długo, nie chcę nic obiecywać, ale powiem szczerze, że jest to mega odświeżające, więc jest spora szansa. No dobra, no to może w takim razie ja się zabieram do montowania i mam nadzieję, że po raz kolejny udało się kilka osób rozbawić, uśmiechnąć. Dziękuję wszystkim osobom, które wyautowały się jako poważni prawnicy i lekarze w wieku 40, 50 czy 60 lat. W tym momencie mam jeszcze większy problem z prowadzeniem tego kanału, bo nie wiem, czy mam mówić Gugu Gaga Fortnite, czy mówić PiS zły, więc dziękuję, fenomenalnie tworzyć dla was content. Do zobaczenia za jutro. Cześć!